Postanowiłem, że pierwsza wystawa, która odbyła się też w Koninie, w tym moim rodzinnym mieście, w klubie Hutnik, czyli nieopodal Wieży Ciśnień. Była to wystawa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, wystawa rysunków satyrycznych z takim zacięciem surrealistycznym. Były to rysunki wykonywane tuszem. No to ten właśnie to, taki, to ten początek, także to na, na pewno nie jest to dwadzieścia pięć, siedem, osiem czy dziewięć, jest to trzydzieści lat pracy twórczej.
Gratuluję oczywiście tych trzydziestu lat pracy panu Andrzejowi, naszemu konińskiemu artyście, który tutaj urodził, tu tworzy i chce być w dalszym ciągu związany właśnie z tym miejscem, bo to miejsce wybrał sobie na życie.
Ja jestem w ogóle e, ostrożny, jeśli chodzi o etykietowanie i o to, żeby przypisywać konkretnie e, do, do e, jakiegoś kierunku, tym bardziej, że żyjemy w czasach, kiedy w sztuce bardzo wiele rzeczy dzieje się równolegle. Teraz się wszystko wydarza jednocześnie. Mamy i sztukę konceptualną, i sztukę, która e, odwołuje się do takiej sztuki figuratywnej, a więc na, najbardziej e, tak stereotypowo rozumianej jako tradycyjna. Tutaj mamy do czynienia po prostu ze sztuką, która mocno jest przypisana do wyobraźni. A rzeczywiście on e, używa pewnych kodów, które mo- można spokojnie przypisać surrealistom.
Od dziecięcych lat byłem zafascynowany tam, wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to jest surrealizm, ale generalnie taką nadrealnością, jakimś taką dziwnością, niesamowitością, także to się przewijało przez tę moją twórczość od początku. No, myślę, że od strony warsztatowej to się zmieniało przez lata. No, po prostu to jest trening, dochodzenie do jakiegoś mistrzostwa, swojego oczywiście mistrzostwa. Także te prace sprzed lat yy, były na pewno, no, od strony warsztatowej dzisiaj są lepsze, to mówię też w cudzysłowie, bo to nie chodzi o to, że tam były gorsze. No po prostu to jest naturalna kolej rzeczy. No tak jak człowiek trenujący, zawodnik też osiąga coraz lepsze wyniki, no ale od czegoś trzeba zacząć. Także, także to w sumie ta, ta, ta nadrealność ogólnie, ta niesamowitość była ze mną od, od początku mojej twórczości.
Andrzej sięga do takiego zdania, które wygłoszone zostało przez Zdzisława Beksińskiego: znaczenie jest dla mnie bez znaczenia. To myślenie w kategoriach, co artysta miał na myśli, czyli takie szkolne bardzo, ono jest w jakiś sposób takie mocno ograniczające. To znaczy ludzie często, czy częściej decydują się na to, żeby wydać jakiś sąd estetyczny, czyli uważają, że podoba mi się lub nie. A tak naprawdę to jest tak, czy to dzieło ze mną rezonuje, czy ono w jakimś sensie Odwołuje się do tego, co jest we mnie, czy niekoniecznie?
No nie tytułuję swoich prac dlatego, że yy, takie doświadczenia z lat młodości, ze szkoły właśnie było często nam wkładane w, do, do głów, co autor chciał powiedzieć. Ja wiem, to jest bardzo ważne, ale w przypadku akurat mojej twórczości, czy w ogóle mam wrażenie surrealizmu, czyli tej nadrealności, czy jakichś takich snów, y, jakiejś wizji, to jest zbyteczne, niepotrzebne. To by było jakieś ukierunkowywanie odbiorcy, czy osób, które właśnie oglądają te moje prace i doszukiwanie się tych znaczeń z tego tytułu. To jest niepotrzebne. Ja bym bardzo chciał, aby ludzie oglądający po prostu po swojemu interpretowali. Tak, jaki mają nastrój, jaki mają tam, no, nie wiem, charakter i tak dalej. To jest, to jest o wiele ciekawsze niż, niż, niż ukierunkowywanie ich po tytule. Oprócz tego, że ludzie mogą zobaczyć pracę w internecie, pięknie, cały świat może zobaczyć, ale jednak kontakt, z, mi się wydaje, z twórcą, z artystą, no i popatrzeć na te y, prace z bliska, y, no to to jest taka dodatkowa wartość.